Punktualnie o godzinie 9 rozpoczęły się egzaminy gimnazjalne. Tym razem po części humanistycznej uczniowie zmierzyli się z blokiem matematyczno-przyrodniczym.
Jedni mówili, że był on bardzo prosty ten egzamin, inni twierdzą, że wcale nie był łatwy. Ja myślę, że dopiero musimy poczekać na wyniki końcowe, kiedy przyjdą do szkół i wtedy zobaczymy, jak to faktycznie wypadło, prawda, procentowo, jaki ogólny wynik jest, średni szkoły czy klas poszczególnych i to nam da odpowiedź, czy on faktycznie był łatwy, czy nie, czy młodzież sobie poradziła.
Ostatnie minuty przed wejściem na salę to dla uczniów ostateczny moment na uzupełnienie wiedzy. Egzaminy w większości szkół odbywały się w klasach. Większość zegzaminowanych zaraz po wyjściu stwierdziła, że pytania raczej nie były trudne.
Ani trudne, ani łatwe. Zależy dla kogo. Moim zdaniem dla mnie nie były koniecznie za łatwe, aczkolwiek nie były też za trudne.
Mi najbardziej sprawiły trudności zadania z chemii. I z fizyki akurat bardzo się obawiałam fizyki, ale akurat poszła mi, myślę, że mi poszła dobrze.
Wyniki, jakie uzyskają gimnazjaliści na testach plus oceny ze świadectwa szkolnego będą decydować o przyjęciu do szkoły średniej.
W przypadku egzaminu gimnazjalnego, no to jest, można powiedzieć, ten procentowy największy udział, 60%, więc to jest dużo. Później dopiero są brane pod uwagę średnie po prostu ze świadectwa, z wybranych przedmiotów. No i ostatni jakby taki pakiet 10% to są te dodatkowe, prawda? Czyli tam są punkty za świadectwo z wyróżnieniem, za konkursy, za Zdolnego Ślązaka, za inne te konkursy, które uczeń ze sobą, że tak powiem, wnosi z tą dokumentacją. No i to tworzy łącznie tę grupę 100% punktów. Także na pewno najbardziej ważną, niejako najbardziej ważnym czynnikiem rekrutacji jest oczywiście wynik egzaminu.
Poprawiać egzaminu gimnazjalnego nie można, a sam wynik z części humanistycznej i matematyczno-przyrodniczej będzie miał wpływ na przyjęcie do szkoły ponadgimnazjalnej. Natomiast test z języka obcego, który odbędzie się w czwartek, ma tylko zdiagnozować wiedzę i znajomość języka przez ucznia.